Cześć, dziś znów coś nowego. Tym razem jest to Supfly Delivery Simulator. Coś, co mnie zdziwiło, mianowicie gra jest wydawana przez polskiego wydawcę, przez Source Byte, natomiast jej wytwórcą jest Koro.Games. Widzę, że studio jest dosyć aktywne i też wydało już nieco gier, z tym, że większość jest tworzona albo do gry poprzez przeglądarkę, albo też wydawana jest na telefony komórkowe. W przypadku Supfly mamy też możliwość zagrania tutaj w wersję demo i ja link do tej demówki zamieszczę w opisie filmu. Jak już mówiłem, gra jest także dostępna na telefony, w tym wypadku na telefony z Androidem. Jeżeli ktoś ma chęć zagrania, to trzeba sobie znaleźć w sklepie Google Play i tam gra jest darmowa, można sobie poćwiczyć. Sterujemy tutaj jakby takim robotem, czy też lepiej powiedzieć dronem, który ma za zadanie dostarczyć towary z punktu A do punktu B, czyli do miejsca odbioru. Ten nasz robot ma dosyć mały udźwig, więc jeżeli będziemy chcieli coś przetransportować, to podniesienie takiego przedmiotu będzie niestety wiązać się też z tym, że nieco spadnie jego nośność, on będzie się troszkę wolniej wznosił, będzie też nieco bardziej ospale reagował na nasze polecenia, jeśli właśnie chodzi o poruszanie się. Mapa, która tutaj jest generowana w trakcie rozgrywki, jest, można powiedzieć, dynamiczna, jest losowa, więc za każdym razem, jeżeli podejdziemy do gry, to ona będzie wyglądać nieco inaczej.
Muszę trochę posmarować, bo co się kręci?
Jeśli chodzi o sterowanie, to też tu oddano pewien, można powiedzieć, komplet zasad, jeśli chodzi o poruszanie się.
Szlak.
Można to robić z klawiatury, można to robić myszą, z tym, że jeśli chodzi o mysz, to tutaj przeniesiono jakby sterowanie z, z komórek i tutaj działa to nieco ospale.
Zresztą czekać, jeszcze się deszczu znowu.
Ja natomiast spróbowałem też pada i na padzie gra się w sumie najlepiej, najbardziej przyjemnie, chyba najbardziej intuicyjnie. Teraz może nieco więcej o zasadach. Ten nasz robocik zasilony jest energią elektryczną i ma jakąś pojemność baterii na pokładzie. Tak więc tutaj z czasem poziom tej baterii spada i trzeba co jakiś czas odnaleźć tutaj stację ładowania, przycupnąć przy niej i podładować baterię. Jeżeli uzbieramy nieco pieniędzy, to też będzie można przed rozpoczęciem misji zakupić upgrade'y i dzięki temu zwiększyć nieco tutaj poziom baterii, jeśli właśnie chodzi o pojemność. I tu mamy też możliwość zakupu jednego z trzech dronów. Każdy z tych dronów ma nieco inne cechy, one się cechują tym, że jeden szybciej może ładować baterię, drugi ma nieco większą nośność, trzeci znowu nieco szybciej lata. Tak więc tutaj stopniowo, jak będziemy zdobywać pieniądze, będzie można kupować lepsze drony i je też ulepszać, co przełoży się na większą wydajność i zwrotność tego naszego pojazdu. Graficznie gra wygląda nieco ubogo, ale to nijak ma się też do grywalności, ponieważ grywalność jednak w tym danym produkcie jest. Gra jest prosta, jeśli chodzi o zasady, ale jest dosyć trudna, jeśli chodzi już o samo granie. Tutaj przede wszystkim problemem będzie infrastruktura, czyli ułożenie tych budynków.
Ale tutaj też jest dosyć mała ta różnorodność właśnie jeśli chodzi o budynki i z czasem można powiedzieć, że zaczyna być już nieco nudno, ponieważ latamy cały czas w tym samym schemacie. Mamy tutaj dostępne bazowe trzy mapy i wraz z rozwojem gry, gdy tutaj osiągniemy piąty poziom na danym levelu, to pozwoli nam odblokować kolejną mapę. Na tej pierwszej mapie mamy utrudnione warunki atmosferyczne, ponieważ tutaj czasami pojawia się wiatr. Ten wiatr nie jest nazbyt silny, ale jednak potrafi tutaj nas nieco zwiewać. Dodatkowym utrudnieniem jest padający z góry deszcz, który też powoduje, że jeżeli mamy ze sobą jakiś ciężki ładunek, to ten robocik niezbyt jest w stanie się wyżej wznieść, co też jest znacznym utrudnieniem, ponieważ tutaj każda misja, której się podejmujemy, ma jakiś limit czasowy i w zależności od tego, jak daleko jest towar, który musimy dostarczyć, raczej punkt odbioru, do którego musimy dostarczyć ten towar, to tutaj ten czas jest troszeczkę dłuższy. A im więcej czasu nam zostanie, jeśli właśnie chodzi o czas dostarczenia tutaj przesyłki, jeżeli wyrobimy się przed całym tym limitem, to tym więcej kasy wpłynie na nasze konto. A jeżeli zrealizujemy pomyślnie pięć przesyłek, to wtedy tutaj można powiedzieć, że te pieniądze jakby są przesłane na takie stałe konto, ponieważ jeżeli zginiemy tutaj w trakcie rozgrywki, a poprzez zginiemy rozumiem to, że wyczerpią nam się baterie i po prostu nie będziemy już w stanie latać, to wtedy te pieniądze, które obecnie przy sobie mamy, tracimy, natomiast te po wykonaniu pięciu misji są przelewane jakby na nasze konto i ta kasa nam już zostaje i za nią właśnie można upgrade'y kupować, czy też nowe drony, co przyspieszy, czy tam ulepszy nieco nasze możliwości i ułatwi też samą grę. Tak więc tutaj głównym zadaniem gracza jest pilnowanie zasobów energii, ponieważ koniec energii tak naprawdę koniec gry. Oprócz tego mamy jeszcze życie, więc jeżeli będziemy się rozbijać o jakieś budynki, to będzie to problem, ponieważ niestety życia nie możemy odnowić.
Nie, no jak to możliwe? Prawie że cała mapa to jest z nim.
Gra posiada także możliwość rozgrywki w trybie lokalnego multiplayera, z tym, że tutaj, żeby móc grać, potrzebna jest albo mysz i klawiatura, gdzie gracze grają rozdzielnie, albo też dwa pady. Na górze ekranu też jest pokazana taka minimapka i ona ułatwia nam orientację w terenie co do budynków, które napotkamy, ponieważ czasami te miejsca dostawy są poukrywane wewnątrz budynków, co jest właśnie ciekawe, i dolatując gdzieś do krawędzi budynków, też uwidacznia nam się ich wnętrze i wtedy pojawia się jakaś dziura, jakiś otwór, którym możemy wlecieć. Oczywiście trzeba tutaj balansować mocą, żeby nie przygrzać ani w ścianę, ani też nie przywalić sufit bądź opaść na podłogę. I tutaj właśnie balansując w labiryncie właśnie tych korytarzy, trzeba dolecieć na miejsce, tam zdać towar i zebrać kasę za dostawę. Jeżeli nie wyrobimy się w czasie, który tu jest przewidziany na dostawę, bądź też utracimy towar, a ten możemy utracić, jeśli ze zbytnią prędkością w coś uderzymy, wtedy niestety on się od nas odczepi.
to wtedy zostaniemy ukarani karą finansową.
Właśnie te miejsca, bo on jest bardzo wolny.
Całe szczęście ta kara w żaden sposób nie dotyka tych środków, które już tam na nasze konto zostały przelane.
Przejdź do
Tak więc, czy gra mi się spodobała? Spodobała mi się. Oceniam ją na jakieś pięć na dziesięć, nie ma tu niczego jakiegoś wyjątkowego.
Widzicie, to
Ot taki zwykły klikacz, można powiedzieć, coś na dwa trzy wieczory.
Stoję na
Natomiast też było kilka rzeczy, które mi się nie spodobały.
Teraz tak.
Przede wszystkim napotkałem kilka błędów, ale myślę, że do czasu premiery, ponieważ ja tą grę do testów otrzymałem przed wydaniem jej na Steamie, myślę, że do czasu premiery autorzy zdążą już usunąć te błędy.
Jeden budynek. Początek w tym są chyba dziesięć.
A takie pierdoły typu znikał radar i tym podobne, ale już chyba wiedzą, o co chodzi, więc myślę, że to rozwiążą. Samo latanie tym dronem zostało dosyć fajnie zrobione, on jest dosyć responsywny, jeśli właśnie chodzi o poruszanie się. I też pewnym takim wyzwaniem, jeśli chodzi o zręczność, jest właśnie latanie w takich korytarzach.
To pi razy drzwi
Natomiast największym minusem tej gry jest to, że tutaj jest dosyć mało tych budynków.
Kurde, znowu zacząłem.
Budowle, z którymi się tutaj zetkniemy, ich jest raptem kilka typów, więc dosyć szybko nauczymy się, jak są one zbudowane i gdzie jest to wejście do budynku, żeby móc dostarczyć.
Chyba translatora leci. Są też przepisy, czy też tłumaczenie powstają teraz.
Natomiast według mnie autorzy mogliby tutaj dodać nieco więcej rodzajów tych budynków, żeby tutaj była nieco większa różnorodność, ponieważ z czasem, jak już grasz to pół godziny, godzinę, to to zaczyna troszkę nudzić, bo jest taka nostalgia, że przylatujesz i już wiesz, gdzie co jest.
Też wrzucają tłumaczenie angielskie, ewentualnie jeszcze uzupełniają obrazkami. Ewentualnie też jakieś kwestie.
Raczej nic cię nie zaskoczy. Na początku to jest bardzo fajne, ale dosyć szybko właśnie poznajesz cały ten schemat i wiesz już, jak to będzie wyglądać. Aczkolwiek też zawsze zagadką jest, gdzie ten towar należy dostarczyć, bo to się cały czas zmienia. Tak więc jestem na tak. Sterowanie takim małym robocikiem, prosta gra, ale warto spróbować. I przypominam też, że jest dostępne demo na stronie oraz gra jest dostępna za darmo na telefony, tak więc można samemu spróbować i ją obadać we własnym zakresie. Gra też powinna być dosyć tania na Steamie. Tutaj deweloper wspominał coś o około dwunastu złotych, z tym, że jak zawsze polskie serce cebularza będzie płakać. Ale jak będzie na wyprzedaży, można wziąć. Graficznie gra jest bardzo prosta, bo jest zbudowana właściwie, można powiedzieć, z kilku kolorów. Mamy tutaj nieco obiektów, budynki i naszego małego robocika, który robi tutaj za wykonawcę. Dosyć miła dodawką jest także ścieżka dźwiękowa, która została użyta w grze. I to też jest fajna strona tego tytułu. Z tym, że tutaj jak od razu mówię o dźwięku, to tu też mam pewne obiekcje co do tego, co tutaj zostało zastosowane, ponieważ można tutaj tylko włączyć i wyłączyć muzykę. Nie wiem też, czemu nie pomyślano o tym, że tutaj móc ten poziom głośności muzyki ustawić, bo ono ma tylko opcję włącz, wyłącz, ale to też zgłosiłem autorom i myślę, że ten temat też wyprostują.
A jeśli chodzi o te inne levele, to tam jest dodany pewien poziom trudności, czyli mamy rzadziej napotykane stacje ładowania, czy też warunki atmosferyczne są niezbyt przyjemne dla naszego robota, ponieważ pojawią się jakieś silne podmuchy, czy też wichury i to też utrudnia znacznie sterowanie.
Jest ciekawe. To mały, mały. Nie powiedziałem, trzeci raz. Teraz
Też chciałbym, żeby w grze jedna rzecz nastąpiła, która by znacznie tutaj zwiększyła miodność, jeśli chodzi o rozgrywkę. Mianowicie powinno być dostępne więcej upgrade'ów. One może powinny nieco dawać mniej, jeśli właśnie chodzi o taki uzysk, ale powinny być dosyć tanie, tak można powiedzieć, w miarę na polską kieszeń i powinno ich być nieco więcej, nie tylko jeden, dwa, żeby móc tego robota stopniowo tak grindować, grindować i mieć coraz mocniejszą maszynę.
Fajnych fajne warto zrobienia.
To by w sumie było fajniejsze niż to, co jest teraz, że tylko jeden raz upgrade'ujemy i to jest koniec. I tu też trzeba powiedzieć o tym, że gra jest dosyć trudna. Ona się wydaje łatwa, bo ta grafika jednak jest prosta i tym podobne, ale jednak wcale nie jest łatwo.
Tu jest wejście.
Te stacje zasilania nie zawsze można spotkać, a czasami też mylimy się co do tego, jak są te budynki ułożone, gdzie jest wejście.
Ale to sprawa.
Poszukujemy tych wejść i to powoduje, że ten poziom energii spada. Dosyć trudno jest później znaleźć stację ładowania i w większości przypadków padałem właśnie przez to, że skończył mi się prąd. Pośpiech, chęć wyrobienia się w czasie i tym podobnie, no to niestety powoduje, że czasami się zagapisz i tego prądu braknie. Dopracowania wymaga także polskie tłumaczenie, ponieważ to, co jest obecnie dostępne w grze, to wygląda na jakiś translator, ale z tego, co się dowiedziałem, ma to też być poprawione do czasu premiery. Gra po instalacji zajmuje sto dwadzieścia sześć megabajtów na dysku, z tym, że jest to jeszcze wersja przed opublikowaniem na Steam, ale myślę, że niewiele się to będzie różnić po tym czasie. Natomiast w przypadku pobierania gry, do pobrania będziemy mieli niespełna trzydzieści siedem megabajtów. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji.